Cyfrowa Akademia Seniora jest to projekt, którego głównym celem jest podniesienie kompetencji cyfrowych wśród osób w wieku pięćdziesiąt pięć plus. Podczas szkoleń seniorzy będą mogli bezpłatnie skorzystać z komputera z dostępem do internetu oraz rozwijać swoje umiejętności cyfrowe pod okiem konsultanta.
Czym jest Cyfrowa Akademia Seniora i kto może wziąć w niej udział?
Cyfrowa Akademia Seniora to jest, to są szkolenia i doradztwo dla osób w wieku pięćdziesiąt pięć plus, nazwanych seniorami, ale w wieku pięćdziesiąt pięć plus, które mogą nabyć dodatkowe umiejętności związane właśnie z obsługą, podstawową obsługą komputera. Dziś tutaj mamy taką grupę pełną, już trzecią, która rusza w ramach tego szkolenia, dwanaście osób i z dużą żarliwością, dużym zaangażowaniem uczestnicy dzisiaj poznają tajniki Worda i możliwości pisania tekstów. Tych kursów mamy sześć, jakby w różnych obszarach tematycznych. Ten pierwszy podstawowy, który dzisiaj się odbywa, dotyczy takiej właśnie bardzo podstawowej obsługi komputera od włączania do, do właśnie pisania prostych wiadomości tekstowych. Natomiast w ramach projektu mamy jeszcze pięć dodatkowych bloków, już w lutym e, takie bloki bardziej rozszerzone. I w ramach tych bloków e, osoby uczestniczące mogą się dowiedzieć, e, jak na przykład ob-, e, obsługiwać konto bankowe, jak sobie poradzić e, z tymi elektroniczny, elektronicznymi procedurami związanymi z, e, na przykład e, z rejestracją do lekarza, czy obsługiwaniem tej słynnej e-recepty ostatnio. E, także te podstawowe umiejętności. Też bardzo dużo, czy wiele osób pyta o kwestie związane z mediami społecznościowymi, korzystaniem z internetu, z YouTube'a, z jakichś filmików, wiadomości, więc to są takie najważniejsze rzeczy, które mogą nabyć właśnie osoby uczestniczące w ramach projektu.
Dlaczego bierze Pani udział w projekcie Cyfrowa Akademia Seniora?
Dlatego biorę udział w tym projekcie, ponieważ chcę sobie pogłębić wiedzę o, o obsłudze komputera, bo nie wszystko wiem, no trochę potrafię, tak, ale naprawdę nie wszystko, nie wszystko wiem, a będąc na tych zajęciach dużo rzeczy się dowiaduję nowych lub tych, o których wiedziałam, że mają jeszcze inne takie funkcje, które, które można zastosować do obsługi komputera. No, w dzisiejszych czasach no, trzeba, trzeba się szkolić, a ja się urodziłam w tym czasie, kiedy nie było komputerów i muszę się doszkolić. No, i tutaj y, większość osób, no, które, osoby, które przyszły, no, przyszły z tym, żeby sobie pogłębić wiedzę lub się nauczyć.
Szkolenie trwa trzy dni, to są, to zajęcia odbywają się od godziny dziesiątej do godziny czternastej z przerwą na obiad, także też w ramach tego projektu jest wyżywienie zapewnione dla osób uczestniczących. Dodatkowo mogą też, każda osoba może skorzystać z sześciu godzin doradztwa indywidualnego. Wtedy może przyjść ze swoim sprzętem, tabletem, komputerem, telefonem i już indywidualnie w ramach, w ramach doradztwa z konsultantem nabyć dodatkowe umiejętności. Sposób zapisania się na to szkolenie jest bardzo prosty. Po prostu trzeba przyjść do Agencji Rozwoju Regionu Kutnowskiego, drugie piętro, Wyszyńskiego jedenaście, E, Zapraszamy, tutaj są formale, formularze zgłoszeniowe. E, Wypełniacie Państwo taki formularz i jak zbiera się grupa, to my wtedy dzwonimy do uczestników. Uprzedzamy o tym, że ruszamy ze szkoleniem e, i Państwo przychodzą, czy uczestnicy przychodzą już bezpośrednio na szkolenie.
Bardzo mi się podoba to szkolenie, ponieważ ym, Państwo tutaj, czy pani, y, pani prowadząca, bardzo dokładnie wszystko wyjaśnia, objaśnia, można się dopytać. No, też mam problem na przykład z przegrywaniem zdjęć i myślę, że się na tym kursie dowiem. Ja naprawdę nie wszystko wiem i <laughs> nie wszystko potrafię. A wierzę w to, że wielu rzeczy się nauczę.